To jest połowa c- ćwierci?
Połowa ćwierci to jest jedna ósma.
Jedną ósmą, bardzo dobrze.
Połowa z ćwiartki, no, dwanaście i pół.
To nagle ci się zrobi, że...
zero, zero, dwanaście i pięć. E,
Faktycznie ta matma nie jest mocną stroną.
Masz ćwierć i na pół jeszcze.
zero przecinek siedemdziesiąt pięć?
Jedna czwarta?
I połowa z tego?
Jedna druga. Nie, nie, Jedna czwarta i...
Nie.
Nie, te ułamki. Rąbana.
zero przecinek dwadzieścia pięć plus zero przecinek dwadzieścia pięć ile ci daje?
No pół.
Pół. Więc pół na pół to ćwierć, prawda?
No tak, ćwierć. A, no dobra. To...
Czegoś, e, jakieś neurony połączyliśmy, dobrze.
No, czegoś- No, dobra.
I wracamy do pytania.
Połowa z ćwierci.
Ile to jest połowa z ćwierci?
A to będzie nieskończona jakaś.
dwanaście i pół.
No nie.
Ćwierć? dwadzieścia pięć czy nie?
Nie wiesz, ile to ćwierć? Ćwiartka?
No, ćwiartka to zero przecinek dwadzieścia pięć.
No właśnie, a nie dwadzieścia pięć.
A, to jest dobre.